Koronawirus zamroził życie kulturalne w mieście. Teraz interakcja pomiędzy włodarzami a mieszkańcami dostępna jest tylko online. O przedsięwzięciach w najbliższym czasie opowie zastępca burmistrza Wąbrzeźna, odpowiedzialny za kulturę i promocję miasta, pan Wojciech Trzciński. Dzień dobry.
Dzień dobry, Pani Julio. Dzień dobry Państwu.
Oprawa graficzna strony Urzędu Miasta zmieniła się diametralnie. Nowe logo, nowy wizerunek strony, dodatkowo nowe gadżety promocyjne dla mieszkańców i sympatyków miasta. Skąd taka inicjatywa i jak ona się przyjęła w naszym mieście?
Jeżeli chodzi o nowe logo, tak naprawdę to się wiąże i to jest pokłosiem tym, co już kiedyś mieszkańcom miasta staraliśmy się przekazać, iż będziemy starali się promować działania miękkie, czyli działania kulturalne, działania dla mieszkańców, bardziej rozrywka, bardziej zabawa. W związku z tym no, też trzeba pokazać, że mamy nieco inny wizerunek. W związku z tym nowe logo i nowa strona miasta. Jeżeli chodzi o to logo, to logo rzeczywiście jest i tradycyjne, i nowoczesne. Jedno z drugim powiązane powoduje, że jest to logo rzeczywiście inne i to logo tak naprawdę pokazuje, że możemy tą tradycję wiązać z nowoczesnością. W logo mamy również napis Przyjazne wody, ponieważ to logo można traktować jako wyrywek, tylko kawałeczek, ale można też traktować to z napisem Wąbrzeźno, Przyjazne wody, a więc cały czas trzymamy się tej zasady, że Wąbrzeźno ma jeziora i mamy rzeczywiście przyjazne wody. Ciekawostką jest to, że w tym logo możemy zauważyć to, co nam mówią mieszkańcy. Orła, jedni mówią, że widzą jaszczurkę, jedni widzą, że widzą ją odwróconą, jedni mówią, że jest ona pionowa. Myślę, że jak Państwo sami zobaczycie, dopatrzycie się w tym logo, to zobaczycie. I to jest też ciekawe, że mamy taką właśnie tutaj jakby tajemnicę ukrytą. Nowa strona. Nowa strona no też ma symbolizować to, że idziemy w nieco innym kierunku, że chcemy być nowocześni. Ta strona jest naprawdę bardzo nowoczesna, inna. Myślę, że nie wszyscy jeszcze do tej strony się przyzwyczaili. Ale co ciekawe, ta strona ma być prosta i ta strona ma być intuicyjna. Taka, co dzisiaj rzeczywiście młodzi lubią, bo telefony są intuicyjne i strona ma być też intuicyjna po to, żeby się na tej stronie gdzieś nie zgubić, żeby bardzo łatwo móc po niej się poruszać. No i przejdę do gadżetów miejskich. Tych rzeczywiście zrobiliśmy bardzo dużo. Pani wie również, że w tym roku mamy taki, a nie inny okres, okres pandemiczny, a więc pewnie nie będziemy mogli za bardzo tymi gadżetami dziś operować w świecie. One może nie dotrą tak, jak powinny dotrzeć, ale zrobić je trzeba było. My się do tego przygotowywaliśmy wiele miesięcy wcześniej i te gadżety do Państwa niedługo też trafią.
Króciutko powiem, mamy całą gamę nowych widokówek, 20 nowych wzorów. Przygotowaliśmy folder w tak zwany mały folder duży. Ten folder, ja tylko mogę pokazać i zdradzić, wygląda w ten sposób, ale już niedługo Państwo ten folder będą mogli otrzymać. Folder jest naprawdę ciekawy. Folder pokazuje wszystko to, co mamy w Wąbrzeźnie z rzeczami najnowszymi również, ponieważ to jest właściwie coś, co wychodzi na bieżąco, a więc wszystkie najnowsze rzeczy w mieście są w tym folderze umieszczone. Mamy gadżety typu miody wąbrzeskie, oczywiście z pasiek wąbrzeskich, małe, niewielkie gadżeciki, słoiczki. Mamy nowe pamięci USB, mamy długopisy, oczywiście koszulki, mamy całą gamę takich ciekawych artykułów jak karty. Karty są wyjątkowe, ponieważ karty przedstawiają postaci wąbrzeskie. Zrobiliśmy dwie talie kart. Jedna talia dotyczy osób już nieżyjących, działających w przeszłości i mniej więcej do roku 89. Ten podział po prostu wyniknął, że tak powiem, z podziału na dwie grupy. A druga grupa to jest właśnie grupa osób współczesnych, aktywnych albo urodzonych w Wąbrzeźnie i aktywnie gdzieś promujących Wąbrzeźno. I te osoby będą zamieszczone na kartach. Muszę przyznać, że odzew po przekazaniu do tych osób, czy chcieliby na kartach być umieszczeni, był bardzo pozytywny. Ja się bardzo cieszę. Dwie, chyba trzy osoby bodajże odmówiły, ale to ich pewnie tutaj prywatny jakiś osąd. Natomiast pozostałe osoby są umieszczone i myślę, że będą mogły się i one cieszyć, i my z oglądania ich w taliach kart. Jeżeli chodzi o gadżety, myślę, że to takie najważniejsze rzeczy, które dla Państwa przygotowaliśmy.
Tak jak już mówiłam, integracja z mieszkańcami jest możliwa tylko online. Nad jakimi więc projektami pracuje Urząd Miasta i pracownicy?
Jeżeli chodzi o te działania, to oczywiście jest to wynik tego, że mamy okres pandemiczny i proszę Państwa, to, że musieliśmy się przenieść do sieci, to w pierwszej chwili była, nie ukrywam, no, pewna tragedia, ponieważ straciliśmy ogrom imprez i o tym muszę powiedzieć, które przygotowaliśmy przez miesiące. Nie będzie Dni Wąbrzeźna, nie będzie Piasecznego, nie będzie niestety koncertów, które miały być w wakacje, nie będzie proletariatu, nie będzie całej gamy zespołów, które miały też umilać nam koniec wakacji, zespół Make chociażby. No tego niestety nie będzie. Może coś zastępczo zobaczymy w trakcie, jak będzie uwalnianie nas z pandemii. Nie będzie niestety również cotygodniowych spotkań z disc jockeyem, co planowaliśmy już od czerwca co piątek. To są imprezy masowe, a więc niestety musimy z nich zrezygnować. Pod znakiem zapytania stoją rajdy rowerowe, które chcielibyśmy organizować, ale to też kwestia odmrażania tej sfery turystyki. A więc to wszystko niestety, proszę Państwa, zostało gdzieś tam zachwiane, ale Odnaleźliśmy się w pewien sposób właśnie online. Postanowiliśmy gdzieś wejść w sieć i trafić do Państwa w sieci. I mogę powiedzieć, że już za kilka dni Dzień Dziecka. Dzień Dziecka organizujemy w sieci. Zapraszam serdecznie na 31 maja, niedziela, gdzie będziemy już od godziny 9 przedstawiać Państwu mniej więcej co godzinę. Przygotowaliśmy cały zestaw działań dla dzieci. Będą warsztaty pszczelarskie, warsztaty aktorskie, będzie wspólne ćwiczenie z panią Asią Dumą, będą pytania do burmistrza zadawane, będą czytane bajki, a więc serdecznie zapraszam na tą naszą tutaj zorganizowaną akcję. Przygotowaliśmy również szereg imprez takich online, które będą w ramach projektu Kultura w sieci. Projekt Kultura w sieci został złożony przez Wąbrzeski Dom Kultury. Ten projekt przeszedł, Dom Kultury pozyskał 47 tysięcy złotych i w ramach tego projektu będzie cały szereg konkursów, warsztatów, galerii przeprowadzanych w sieci, a więc tego będzie dosyć dużo. Ja nie ukrywam, mam tutaj też taki pewien prywatny swój akcent, ponieważ z kolegą Zbyszkiem Izdebskim będziemy prowadzili podcast dotyczący muzyki. Muzyki już troszeczkę starszych panów, a więc muzyka również starsza, Deep Purple, Pink Floyd, Alan Parsons Project, te zespoły będziemy chcieli zaprezentować, troszeczkę puścić muzykę tych zespołów, no i pokazać się troszeczkę w innym świetle. A więc to też pewnie taka ciekawostka. Natomiast mamy dwie propozycje dla Państwa, propozycje serialowe, tak bym to nazwał, ponieważ to będą cykliczne dwa programy telewizyjne. Jeden program nazwaliśmy Wąbrzeźnianin w świecie. To jest program, który będzie typowo, że tak powiem brzydko, ściągnięty z programów, które są w telewizji, które lecą i cieszą się dużą popularnością, Polacy w świecie, ewentualnie Polacy za granicą. To nas gdzieś zainspirowało. Chcemy pokazać życie naszych mieszkańców, Wąbrzeźnian. Z wieloma już rozmawialiśmy. Wiem, że będzie program z Indonezji, ze Szwecji, z Holandii, z Włoch i myślę, że będą zgłaszali się nowi. Już dzisiaj mogę Państwa zaprosić do tego programu. Ten program pewnie będzie emitowany na jesieni, ale nagrywać go będziemy już teraz. Jeżeli ktoś byłby chętny, kto mieszka za granicą, serdecznie już zapraszamy do naszego programu. Natomiast drugi program telewizyjny to jest program kulinarny. Program, który ma promować potrawy wąbrzeskie. Chcemy mniej więcej przygotować program, który będzie na zasadzie Makłowicza czy Okrasy. I tu Państwo też dokładnie wiecie, jak to wygląda. Program 15-20 minutowy, gdzie wąbrzeźnianin, kto, to tego jeszcze nie powiem, ale to będą prawdopodobnie panie czy panowie z Wąbrzeźna, będą gotować potrawy.
Zarazem będziemy promować Wąbrzeźno, bo to będzie gotowane i robione w terenie, w plenerze. I będziemy robić potrawy jak najbardziej wąbrzeskie. To w cudzysłowie, ponieważ takich potraw pewnie nie ma typowo, ale chcielibyśmy dziś wypromować produkty, które są związane z ziemią wąbrzeską, z ziemią tutaj chełmińską, może z pomorską. Do dzisiaj do mnie docierają informacje, że mamy zupę Zagraj, mamy gdzieś niesamowite drożdżówki, które są pieczone w okolicach Wąbrzeźna, mamy gdzieś czerninę, która jest charakterystyczna dla północnej Polski i to chcielibyśmy tutaj wypromować. Kto wie, może wypromujemy jakąś ciekawą potrawę wąbrzeską, a może też wypromujemy jakiegoś nowego Makłowicza albo okrasę, mam taką nadzieję. Myślę, że każdy z Państwa lubi oglądać programy o potrawach i myślę, że każdy będzie z ciekawością mógł zobaczyć gotującego mieszkańca Wąbrzeźna na ekranie.
Co w takim razie z Podzamczem? O trwających tutaj inwestycjach już rozmawialiśmy wcześniej z burmistrzem Tomaszem Zygnarowskim, ale co z życiem kulturalnym tutaj? Teraz jest, jak już mówiłam, zamrożone, a nie ukrywam, że pozostaje mi w pamięci z zeszłego roku ten zatłoczony Podzamek, gdzie tak naprawdę tysiące wąbrzeźnian i ludzi spoza naszego miasta bawiło się wspólnie przy dobrej muzyce. Jak będzie w tym roku?
Oczywiście, no Państwo możecie już tutaj za moimi plecami zobaczyć parasole, natomiast za kilka dni pojawią się palmy. I to, co w tej chwili powiem, to będzie na pewno, a więc na pewno uruchamiamy kąpielisko, uruchamiamy palmy, na pewno uruchamiamy na początku czerwca bar na plaży, ten, który tutaj jest za moimi plecami. Dodatkowo powiem również, że będzie uruchomiona kawiarenka na rynku. Ale jeżeli chodzi o Podzamek, to kąpielisko będzie czynne. Uruchamiamy punkt wypożyczania kajaków i rowerów wodnych, a więc z zachowaniem wszelkich zasad bezpieczeństwa i higieny będziemy na Podzamczu mogli się kąpać, będziemy mogli wypoczywać. Natomiast co z imprezami? Mamy zgłoszone i wygrane praktycznie takie dwa duże projekty związane z lokalną grupą działania. Każdy z tych projektów wielkości około 50 tysięcy powoduje, że no chcemy gdzieś przeprowadzić te działania. Jeden projekt to jest projekt, który był już rok temu, to są działania rowerowe, jest aktywizacja społeczeństwa mieszkańców Wąbrzeźna, ale no niestety na dzień dzisiejszy nie mogę powiedzieć, kiedy to będzie i czy będzie, ponieważ nie mamy jeszcze odmrożonych imprez i nie wiemy jeszcze, czy te rajdy rowerowe możemy przeprowadzić. Sądzę, że tak, mam nadzieję, że tak, wszystko ku temu idzie, że te rajdy rowerowe będą. Mamy również drugi projekt Aktywny Senior i tutaj mamy, proszę Państwa, dla Was, właśnie dla seniorów przygotowany naprawdę bardzo atrakcyjny program. Program, który dotyczy i spotkań z Nordic Walking, i warsztatów kulinarnych, i warsztatów rękodzieła, ale niestety nie mogę też potwierdzić na dzień dzisiejszy, że to wszystko się odbędzie, ponieważ wiadomo, nie zależy to od nas. Jeżeli chodzi o działania tutaj na Podzamczu, to mogę powiedzieć, że również ruszamy z boiskiem do siatkówki. To boisko niedługo będzie uruchomione. I na tym boisku oczywiście, podkreślam to po raz któryś, ale z zachowaniem zasad bezpieczeństwa będzie można grać, będzie można z niego korzystać.
Tak naprawdę nie wiemy, ile jeszcze potrwa pandemia i kiedy będziemy mogli się znowu spotkać w większym gronie na Podzamku, żeby móc po prostu odpocząć i poczuć tego ducha wakacji. Ja mam nadzieję, że kiedy już imprezy masowe będą możliwe, Urząd Miasta zorganizuje takie wydarzenia, na których będą się mogli bawić wszyscy mieszkańcy naszego miasta i sympatycy. I będzie to bardzo dobrym impulsem do działania. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Spotykaliśmy się, Pani Julio, w tamtym sezonie tutaj wielokrotnie. Mam nadzieję, że w tym również. Mam nadzieję, proszę Państwa, że z Wami również będę miał okazję się tutaj spotkać, ponieważ koronawirus prawdopodobnie minie. My możemy dzisiaj rozmawiać bez maseczek, dlatego że siedzimy w odpowiedniej odległości od siebie, a z tego co wiemy, prawdopodobnie niedługo również na świeżym powietrzu będziemy mogli bez maseczek się poruszać. Ja mam taką nadzieję, liczę na to, że niedługo rzeczywiście życie wróci do normalności i będziemy mogli spotykać się na Podzamczu, wspólnie bawić i radować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę jeszcze raz i ja również mam nadzieję, że do zobaczenia jak najszybciej na deskach Wąbrzeskiego Amfiteatru. Dziękuję za uwagę.